W piątek doszło do wydarzenia, na które zwracają uwagę zarówno polskie, jak i zagraniczne media. Prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski przyjechał do Warszawy i niemal natychmiast spotkał się w cztery oczy z prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej Karolem Nawrockim. To spotkanie od początku budziło emocje, nie tylko ze względu na trwającą wojnę, ale również z powodu wcześniejszych napięć w relacjach polsko-ukraińskich oraz wyraźnych sygnałów wysyłanych przez nowego prezydenta Polski, że relacje te powinny opierać się nie tylko na solidarności, ale także na wzajemnym szacunku i jasno określonych interesach. Prezydent Nawrocki podkreślił, że Polska od samego początku stoi po stronie Ukrainy w obliczu agresji Federacji Rosyjskiej. Jednocześnie zaznaczył, że wsparcie to nie jest bezwarunkowe w sensie politycznym i nie może oznaczać rezygnacji z obrony polskich interesów. W swoich wypowiedziach Nawrocki jasno wskazał, że Polska była jednym z państw, które najszybciej i najszerzej udzieliły Ukrainie pomocy. Mowa tu zarówno o wsparciu militarnym, logistycznym, humanitarnym, jak i politycznym. Prezydent przypomniał, że przez terytorium Polski przechodziły kluczowe szlaki wsparcia dla walczącej Ukrainy, a polskie społeczeństwo w pierwszych miesiącach wojny wykazało się ogromną solidarnością, przyjmując miliony uchodźców. Jednocześnie w narracji Nawrockiego pojawił się wątek, który w ostatnich miesiącach coraz częściej powraca w polskiej debacie publicznej. Chodzi o poczucie, że polski wysiłek nie zawsze był odpowiednio dostrzegany i doceniany po stronie ukraińskiej. Prezydent nie formułował tego w sposób konfrontacyjny, ale dał do zrozumienia, że partnerstwo musi działać w obie strony, również na poziomie symboli, komunikacji i decyzji politycznych. W kontekście Federacji Rosyjskiej stanowisko Karola Nawrockiego było jednoznaczne. Prezydent Polski podkreślił, że Rosja pozostaje realnym zagrożeniem nie tylko dla Ukrainy, ale dla całego regionu Europy Środkowo-Wschodniej. W jego wypowiedziach wyraźnie wybrzmiała teza, że bezpieczeństwo Polski i bezpieczeństwo Ukrainy są ze sobą ściśle powiązane, choć nie tożsame. Nawrocki zaznaczył, że Polska nie może pozwolić sobie na naiwność w polityce międzynarodowej. Pomoc dla Ukrainy wynika zarówno z solidarności, jak i z chłodnej oceny sytuacji geopolitycznej. Silna, niepodległa Ukraina stanowi bufor bezpieczeństwa dla Polski, ale jednocześnie Warszawa musi dbać o to, by jej własny głos był słyszalny i respektowany. Wołodymyr Zełenski z kolei w swoich wystąpieniach publicznych podkreślał wdzięczność wobec Polski i Polaków. Mówił o tym, że bez polskiej pomocy Ukraina znalazłaby się w znacznie trudniejszym położeniu, szczególnie w pierwszej fazie wojny. Dziękował zarówno władzom państwowym, jak i zwykłym obywatelom, którzy otworzyli swoje domy dla uciekających przed wojną. Prezydent Ukrainy zaznaczył również, że współpraca polsko-ukraińska pozostaje kluczowa w kontekście przyszłości regionu. W jego słowach pojawiły się zapewnienia o chęci dalszego dialogu, rozwijania współpracy gospodarczej oraz wspólnych działań na arenie międzynarodowej. Jednak to, co szczególnie zwraca uwagę obserwatorów, to ton całego spotkania. Nie był to ton bezkrytycznej przyjaźni ani ostrej konfrontacji. Raczej próba zdefiniowania relacji na nowo, w bardziej dojrzały i wyważony sposób. Karol Nawrocki wyraźnie stara się budować wizerunek prezydenta, który wspiera Ukrainę, ale jednocześnie jasno komunikuje, że Polska nie jest jedynie zapleczem logistycznym czy politycznym, lecz suwerennym państwem z własnymi interesami.
Warto też zauważyć, że wizyta Zełenskiego w Warszawie odbywa się w momencie, gdy Polska przeżywa wewnętrzne napięcia polityczne. Relacje między prezydentem a rządem są dalekie od idealnych, a każda aktywność międzynarodowa głowy państwa jest bacznie obserwowana i komentowana. Tym bardziej spotkanie z prezydentem Ukrainy nabiera dodatkowego wymiaru. Karol Nawrocki, występując w roli gospodarza, starał się pokazać, że mimo wewnętrznych sporów Polska potrafi mówić jednym głosem w kwestiach bezpieczeństwa i polityki zagranicznej. To przekaz istotny zarówno dla sojuszników, jak i dla potencjalnych przeciwników. Czy to spotkanie zmieni coś fundamentalnie w relacjach polsko-ukraińskich? Trudno mówić o przełomie, ale bez wątpienia jest to ważny krok w kierunku uporządkowania wzajemnych oczekiwań. Pokazuje, że dialog jest możliwy nawet wtedy, gdy pojawiają się trudne tematy i niewygodne pytania. Jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami politycznymi i międzynarodowymi, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu nie przegapisz kolejnych materiałów.